Poproszę dwadzieścia trzy do niszczarki. I poproszę na środek koperty.
Dużo ich nie ma.
Jaki był plan minimum, pani Magdo?
E, tak naprawdę plan minimum. Fajnie było dostać pięć tysięcy. Ale generalnie, gdy już tu jestem, to oceniam każdą z nich na pięć tysięcy. Czyli w pakiecie dziesięć tysięcy.
Ja zakładałem, że pięć tysięcy, to w takim razie jedną kupię.
Którą?
Za pięć. Zgoda?
Pan wybierze, czy ja? Pan wybierze, czy ja?
Ja wybiorę.
Aha. <laughs>
Czy jest zgoda?
Tak naprawdę ciężko to jest podejmować decyzję.
Ciężko bardzo, ja wiem.
No dobrze, zaryzykujmy. W końcu to jest tylko gra.
Pięć tysięcy proszę do studia. Proszę bardzo. Tu mamy pięć tysięcy i zgodnie z umową ja wybieram kopertę, prawda?
Mhm.
To ja biorę dla siebie czterdziestkę.
Wiedziałam, że pan ją weźmie.
Tak? Tak pani czuła?
Jednak intuicja mnie nie zawodzi. Gdyby pan mi kazał też wybrać, też bym ją wybrała. Nie wiem dlaczego.
Dla kogo? Dla mnie?
Tak.
No to się zgadzamy. Super.
Tak, się zgadzamy w tej kwestii. A co teraz z kopertą numer dwadzieścia dziewięć?
Chce pani mi ją oddać?
Tak.
Może mi pani oddać.
Oddać?
Tak.
A dlaczego nie sprzedać?
No bo ja mówiłem, że pięć tysięcy założyłem jakoś tak na panią. Bez targowania.
Tak mało, nie. <laughs>
Czego mało?
um, a dałby mi pan gwarancję, że gdybym wzięła tą dwadzieścia dziewięć, się nie zawiodę?
Co musi być w dwadzieścia dziewięć, żeby się pani nie zawiodła?
Na pewno nie minus.
To daję gwarancję, że nie ma minusa.
Tak?
Aha.
To co, Rafał, ryzykujemy?
Bierz dwadzieścia dziewięć.
I pięć tysięcy?
Tak.
To co, czterdziestkę do niszczarki to moja koperta, prawda?
Tak?
No tak. Chce ją pani mieć?
Dobrze.
Nie.
Nie chce pani minusa.
Minusa nie chcę.
czterdziestce.
Dlatego chcę ją zniszczyć.
No to niszczmy go.
<laughs> Dobrze.
A jednak.
A już myślałam, że nie przejdzie.
To cóż, koperta dwadzieścia dziewięć i pięć tysięcy. To jest pani wygrana w grze w ciemno.
Czy mogę ją teraz sprawdzić?
Może pani.
Tak?
Proszę bardzo.
<laughs> Tak, myślę, że to będzie...
Nie ma minusa? Nie ma, prawda?
<laughs> Nie ma minusa. Nie kłamał pan.
Jest pięć tysięcy na koniec gry?
Tak.
Jest.
Dziękuję panu bardzo.
Gratuluję. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.
Rzeczywiście dałam w jakiś sposób y, się nabrać y, na kopertę czterdzieści, że jest gorsza, aniżeli myślałam. No ale myślę, że i tak na dobre mi to wyszło.